Dzień dobry Państwu, Bogdan Miszczak, witam w programie Gość Obiektywu. A moim Państwa gościem będzie pan Tadeusz Majchrowicz, zastępca przewodniczącego Komisji Krajowej NSZZ Solidarność, a zarazem przewodniczący regionu Podkarpacie Solidarności. Witam Panie Przewodniczący.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Przewodniczący, pamięta Pan sierpień 80 roku?
Oczywiście, oczywiście pamiętam to gorące lato. Ja wtedy byłem młodym pracownikiem Zakładu Urządzeń Naftowych Naftomet w Krośnie. Młodym dlatego, że zacząłem pracę w 1975 roku, ale miałem epizod dwuletniej służby wojskowej w Ludowym Wojsku Polskim, więc pracownikiem generalnie byłem młodym i wiekowo też nie byłem starym człowiekiem, ale doskonale pamiętam i tą atmosferę, i to, co się działo w czasie strajku.
Ale pamięta Pan, jakimi ludźmi byliśmy? Dzisiaj wraca się do tego, że ludzie ówczesnej Solidarności, ludzie ówczesnego sierpnia, to była przyjaźń, to było takie bycie w Solidarności, było się dumnym, było się, jak Pan powiedział, było się przeciwko czemuś.
Tak. To nie było tak, że wszyscy byli dumni z tego, że są w Solidarności, tylko wszyscy byli dumni, że są przeciwko systemowi, przeciwko komunie. Bo przypomnę, że w stanie wojennym nosiliśmy oporniki na znak tego, że jesteśmy w oporze do tej władzy, do tego reżimu. I to było piękne. To, że inni byli ludzie, być może dlatego, że wszyscy w miarę jednakowo klepaliśmy biedę. Nie było takiego dużego rozwarstwienia. Oczywiście elita rządzących tej jednej słusznej partii miała wszystko i funkcjonariusze, natomiast wszyscy pozostali byli bardzo zrównani. Teraz to się zmieniło, dlatego że trwa wyścig szczurów, ludzie pędzą za majątkiem, za dobrobytem, zamknęli się w sobie, nie rozmawiają, więc jest zupełnie inna Polska niż wtedy.
Czy bycie tak zwanym styropianem, jak to się mówiło, dzisiaj z perspektywy 40 lat, pamięta Pan to z taką przygodą, z takim, nie wiem, rozżaleniem, że tamte dni już nie wrócą?
Nie ma tutaj we mnie jakiegoś rozżalenia, dlatego że ja robiłem i robię swoje ciągle. Ja raczej jestem rozżalony z tego powodu, że wielu moich kolegów starszych wówczas, którzy wtedy przewodzili tym strajkom w zakładach pracy, wielu z nich teraz stoi po zupełnie innej stronie.
I oni są najbardziej rozżaleni.
I oni są najbardziej rozżaleni. Niektórzy nie mają powodu, żeby być rozżaleni, bo oczywiście kwestia biletu w jedną stronę i emigracji to było wtedy straszne dla nich, dla rodzin, ale po powrocie z emigracji, kiedy są ludźmi zamożnymi, jakby powinni troszeczkę moim zdaniem inaczej patrzeć na tą rzeczywistość polską, a niektórzy zachowują się skandalicznie, bym powiedział, uważając, że no, Nie wiadomo, co się złego stało z krajem. A przecież wszyscy, nawet młode pokolenie widzi, że jednak ten kraj się zmienia, nasz kraj, nasza ojczyzna się zmienia, co roku się zmienia i nie można porównywać tego z latami 80., gdzie nie było co jeść, nie było się w co ubrać, nie było telewizora, mebla, niczego.
Ale panie przewodniczący, są też ci, którzy zostali i są rozgoryczeni tym, co się przez te 40 lat stało, że mówią, że o inną Polskę walczyliśmy, czy o inny patos Solidarności był, etos Solidarności był.
Dokładnie, dokładnie tak.
I oni dzisiaj nie są zamożnymi ludźmi, wręcz czasami i ubodzy. I oni mówią, nie o taką Solidarność, nie o taką Polskę walczyliśmy.
Tak. Powiedzmy sobie jasno, w tej chwili kilkanaście tysięcy osób dzięki inicjatywie prezydenta, dzięki rządowi, dzięki temu, że przeszła nowa ustawa zwiększająca uposażenie emerytalne do 2400 zł brutto, kilkanaście tysięcy osób skorzysta z tego, co świadczy, najlepiej pokazuje, jakie jest ogromne rozwarstwienie. Tak samo płaca minimalna, z której też skorzysta blisko 20 tysięcy Polaków pracujących. Więc to pokazuje, że spora grupa ludzi ma prawo być rozżalona, ma prawo czuć się zdradzona, ale przypomnę, że no, mieliśmy okrągły stół, mieliśmy porozumienie okrągłego stołu, gdzie ówcześni liderzy związku z komunistami dogadali się, porozumieli się. Chodziło przecież o kontraktowe wybory, które się odbyły w 89 i tak dalej. Więc to są skutki okrągłego stołu i teraz dlatego tak trudno jest dokonać zmiany w różnych sferach życia publicznego, bo to wszystko jest powiązane z porozumieniami okrągłego stołu. Wy sobie, chłopcy, rządźcie, ale nam nie zabierajcie majątków, nam nie zabierajcie firm, a rządzić sobie możecie. Tak można najogólniej powiedzieć.
Ale też bezkrwawe przejęcie władzy.
No nie do końca bezkrwawe, bo 9 z Wujka, pamiętamy, zginęło. Ginęli w latach późniejszych księża, choćby ksiądz Jerzy Popiełuszko, ksiądz Sylwester Zych i inne osoby. Inni ginęli w jakichś dziwnych okolicznościach dotąd niewyjaśnionych, sprawców nie znaleziono, więc to nie jest tak, że to było bezkrwawo. Oczywiście nie lała się krew na ulicach, nie szliśmy z koktajlami Mołotowa na czołgi, owszem tak, ale nie można powiedzieć, że to było bezkrwawo. Dla wielu ludzi to upokorzenie, którego doznali, to, że nie mieli co do garka włożyć, a walczyli o tą Polskę, kiedy już Lech Wałęsa był prezydentem kraju, wielu miało prawo być rozżalonym i rozgoryczonym. I Bogu dzięki od kilku lat udaje się to zmieniać i przypomnijmy, że świętej pamięci Lech Kaczyński zaczął o tych ludziach pamiętać. Przecież to prezydent Lech Kaczyński odznaczył orderem Orła Białego Annę Walentynowicz, nazywaną Anną Solidarność, czy Andrzeja Gwiazdę. O tych ludziach przez lata nikt nie pamiętał. Dopiero ta polityka historyczna trwa od kilku lat i tych ludzi zaczyna się dopiero doceniać, wyróżniać w jakiś sposób, żeby oni przed śmiercią mieli odrobinę satysfakcji z tego, że walczyli o taką Polskę, mniej więcej o taką Polskę. Ale do tego jeszcze kilka lat potrzeba.
Czy była możliwość, albo inaczej, czy wyobrażał pan sobie, że w tym sierpniu, po 40 latach wszyscy staniecie i wszyscy razem pójdziecie złożyć kwiaty pod tym pomnikiem Solidarności w Gdańsku? Czy to już jest niemożliwe, nieważne jaka wielka rocznica będzie?
To jest możliwe, to ciągle jest możliwe. Ja przypomnę, że uczestniczyłem na przykład we Wrocławiu w tym roku w obchodach, które są ze względu na pandemię bardzo ograniczone i one nie tak powinny, nie tak miały wyglądać, także w naszym regionie przecież.
Ograniczone.
To wszystko jest bardzo skromne, bardzo zamknięte. Ale w tymże Wrocławiu w jednym pomieszczeniu, w jednym miejscu siedziałem obok Władysława Frasyniuka, obok innych osób i myśmy nawet krzywo na siebie nie patrzyli, więc to się da. Wszystko zależy od tej drugiej strony, bym powiedział, bo Solidarność <clears throat> ciągle od samego początku wysyła zaproszenia do Lecha Wałęsy, do wszystkich innych, tylko że druga strona ta ich zachowuje się nieco inaczej, bo przypomnę, jak nam pani tramwajarka zepsuła uroczystości w Gdańskiej Oliwii na bodajże 30-lecie Solidarności, potem odwracając się do Tuska pytała się, czy tak miało być. No więc to ci, którzy mają pełne usta demokracji, którzy mówią o wolności, mówią o tym, że telewizja kłamie, o tym, że łamana jest konstytucja, oni najbardziej się temu po prostu dają wyraz tego. I po tamtej stronie jest ta agresja i to wszystko. Ale ciągle jest szansa na to, żeby w Polsce były pewne świętości, pewne wydarzenia, gdzie odrzucimy te wszystkie podziały i tak dalej. No ale jeżeli teraz po 40 latach okazuje się, że część osób chce pisać nową historię, własną historię, jeżeli tajni współpracownicy Służby Bezpieczeństwa, którzy byli delegatami na pierwszy zjazd Krajowej Solidarności, teraz organizują na przykład sanocką demokrację i organizują 30 sierpnia obchody, obklejając pomnik Tadeusza Kościuszki napisami Konstytucja. No przecież to nie o to chodzi. Przecież to trzeba no, jakoś popatrzeć realnie i nie możemy sobie na to pozwolić, żeby ci, którym ta niedobra władza pisowska odebrała nienależne apanarze, żeby ci wychodzili teraz na ulicę i pisali własną nową historię. Na to się jako Solidarność nie możemy zgodzić. Nie możemy się również zgodzić na to, żeby się okazywało, że tablice, na których jest zapisanych 21 postulatów sierpniowych, że one teraz Według ECS-u gdańskiego są własnością tych, którzy napisali te postulaty. No, sklejka była ze stoczni, a napisali to, co było tym wysiłkiem intelektualnym strajkujących, więc to jest własność Solidarności.
Czy uda się porozumieć?
Ja nie wiem, czy się uda porozumieć, no, w każdym razie trzeba egzekwować prawo w państwie i nie może być tak, że ktoś będzie sobie uzurpował prawo do czegoś, bo ja jestem w Solidarności od roku 80. W 90 roku na Krajowym Zjeździe Solidarności, kiedy Lech Wałęsa był przewodniczącym, świętej pamięci Lech Kaczyński był zastępcą, no to, czyli to była dalej ta sama Solidarność i teraz dalej jest ta sama Solidarność. To nie ma tak, że w 80 roku była inna, potem była druga, teraz jest trzecia, może piąta. Jest ciągle ta sama Solidarność, tylko zmieniają się zadania i rola.
No właśnie, czy Solidarność jest wciąż ta sama? Czy Solidarność, która była w różnych latach wykorzystywana politycznie, bo taka była. Kiedyś na początku to był naprawdę duży ruch społeczny. Dzisiaj jest to typowy związek zawodowy. Czy ten znaczek Solidarności, który pan ma wpięty, on jest taki sam jak w 80 roku, czy dziś zupełnie inny?
Niczym się nie zmienił, nawet symbolika się nie zmieniła, bo od pana Janiszewskiego, autora tego znaku, wykupiliśmy prawa. I też to różnie teraz jest, bo ktokolwiek sobie uzurpuje prawo do tego znaczka, do tego logo. Niektórzy mówią, że to jest własność narodu, a ja uważam, że to jest własność Solidarności. Więc Solidarność jest ciągle ta sama. Powiem więcej. Myśmy nikogo z Solidarności nie wypychali, nie usuwali. Ludzie sami podjęli decyzję, że jedni poszli do polityki, inni poszli do biznesu, żeby nie łączyć tych funkcji. Myśmy zapisali w naszym statucie, że nie można łączyć funkcji związkowej z funkcją posła czy senatora. Myśmy sami stworzyli prawo takie, żeby tutaj nie było takiego dualizmu.
Ale wielu członków odchodziło do partii, żeby kandydować na posła, senatora.
Tak, oczywiście. Solidarność dla wielu była trampoliną, Solidarność dla wielu była takim miejscem, takim momentem, żeby gdzieś się wykazać, bo głośniej krzyknie albo czasami coś mądrego powie i od razu był gdzieś tam, kandydował i tak dalej. Zaskakujące dla mnie jest to, że teraz po 40 latach, w roku 40-lecia, w telewizji po różnych stronach opcji politycznej wszyscy się powołują na Solidarność. Wszyscy byli albo członkami, albo dziećmi rodziców, którzy byli członkami Solidarności. A jakoś w rozmowach tego nie widzieliśmy, tylko musieliśmy organizować wielotysięczne manifestacje, wcześniej palić opony, różne inne rzeczy robić. Dopiero od kilku dosłownie lat udaje się, że tak jak my siedzimy przy stole, tak teraz możemy usiąść przy stole na Radzie Dialogu Społecznego, czy w zespołach Rady Dialogu Społecznego, czy bezpośrednio w rozmowach bilateralnych z rządem, z panem prezydentem i możemy mówić o jakichś postulatach.
A gdyby trzeba było, też wyszlibyście na ulicę, też palilibyście opony?
Wcześniej? Oczywiście, że tak. Nie wiem, czy palilibyśmy opony, ale jeżeli chodzi o protesty, myśmy pokazali przecież już w czasie, kiedy rządzi obecny rząd, że pod urzędami wojewódzkimi robiliśmy akcje, protestowaliśmy skutecznie, wywalczyliśmy podwyżki dla sfery finansów publicznych, wywalczyliśmy to, że wreszcie ci ludzie są godnie, w miarę godnie, chociaż jeszcze nie doszli do takiego odpowiedniego poziomu, ale troszeczkę lepiej są wynagradzani. Bo cóż z tego, że ktoś będzie zapowiadał, że podniesiemy poziom obsługi klienta i tak dalej, jak ten pracownik będzie siedział i czuł się jak nie wiem kto, zarabiając tak marnie, że jeżeli nie dorobi gdzieś, to go żona z domu wypędzi.
Uważa pan, że etos Solidarności nadal przetrwał w związku?
My nieprzerwanie od 80 roku mamy w naszym statucie w preambule zapisane, że związek działa w oparciu o naukę społeczną Kościoła, w oparciu o jesteśmy jedynym w świecie związkiem chrześcijańskim, tego się nie wypieramy. I nigdy to nas nie uwierało, to nam nigdy nie przeszkadzało. Mamy całą masę młodych organizacji, nowych ludzi, którzy z wielkim honorem, z wielkim zaszczytem święcą nowe sztandary, uczestniczą w tych wszystkich wydarzeniach. Przecież powiedzmy sobie jasno, że polityka historyczna, przecież IPN, czyli dziecko Solidarności, dopiero od lat kilku zaczęła ta polityka historyczna być w państwie na odpowiednim miejscu, na odpowiednim poziomie. Ileś tablic pamiątkowych. Przecież to w większości to była wszystko inicjatywa Solidarności, inicjatywa związku, gdzie honorowaliśmy bohaterów, czy to Bitwy Warszawskiej, czy żołnierzy niezłomnych i tak dalej, i tak dalej. To Solidarność o to cały czas dba. Pomimo tego, że jak pan powiedział, jesteśmy typowym związkiem zawodowym, to o tą politykę historyczną dbamy i staramy się o tych ludziach pamiętać, staramy się tych ludzi często zapomnianych, bezimiennych wynajdywać. Przecież te wszystkie skromne, ale uroczystości, które się odbywają, mają na celu to, żeby oddać cześć i hołd tym bezimiennym. Bo my nawet do dziś nie znamy nazwisk niektórych ludzi, którzy powiedzmy roznosili bibułę, narażali całą rodzinę swoją i tak dalej. My nawet dziś nie pamiętamy, nie wiemy, nie znamy ich nazwisk. Ci ludzie nigdy nie zrobili kariery politycznej, bardzo często żyją skromnie, czasami w biedzie. I o tych ludziach czasami nikt o nich nie pamięta, tylko właśnie Związek Solidarność staramy się tych ludzi wyławiać w poszczególnych regionach.
I czasami nikt o nich nie pamięta. Panie Przewodniczący, mówi pan, że jesteśmy nadal związkiem zawodowym, że dbamy o tą tożsamość historyczną. A czy jesteśmy związkiem europejskim? Czy młody człowiek, który dzisiaj pracuje w którejś z firm i Chce być członkiem związku zawodowego, chce być członkiem organizacji, która będzie o niego dbała. Czy to będzie taki związek europejski, który wie, że nie zamykamy się do tej lokalności, tylko jesteśmy otwarci na wszystko?
Nie, nie. My jesteśmy afiliowani w Międzynarodowej Konfederacji Związków Zawodowych, także w Europejskiej, także w wielu innych centralach europejskich. W wielu tych centralach mamy swoich przedstawicieli. Jesteśmy w Komitecie Ekonomicznym Europejskim, w EKES-ie. Jesteśmy w wielu, wielu strukturach, mamy swoich przedstawicieli. Niektórzy są szefami różnych komitetów, różnych zespołów, więc tu jesteśmy, nie zamykamy się tylko na Polskę, ale jesteśmy związkiem, który działa także w strukturach europejskich. Co więcej, teraz szczególnie przykład Białorusi pokazuje, że wszyscy patrzą na Solidarność jako przykład. Co zrobić, jak doprowadzić? Przecież myśmy,
Czyli chcecie po 40 latach znów być tym wiodącym związkiem europejskim, który wówczas burzył mury i...
no tak, po 40 latach doszło do sytuacji takiej, że teraz my kierujemy pomoc do innych. Tak jak myśmy wtedy otrzymywali pomoc nie tylko materialną, rzeczową, różną, intelektualną i tak dalej, tak teraz my służymy tym związkom i przecież czy to na Ukrainie, czy na Białorusi wspomnianej. Zresztą jeżeli chodzi o Białoruś, to stworzyliśmy specjalny fundusz, na którym już ponad 1 000 000 złotych jest zgromadzone. Chcemy w sposób taki materialny pomagać, ale też będziemy przyjmowali dzieci i rodziny białoruskie w naszych ośrodkach, którym jesteśmy właścicielami. Będziemy przeprowadzali szkolenia dla związkowców, żeby oni byli przygotowani na te zmiany, żeby te zmiany ich nie zaskoczyły.
Czy jest grunt na Białorusi pod Solidarność białoruską?
Tam już działa od 20 lat Wolny Związek Zawodowy, z którym Aleksander Jaroszuk jest jego szefem. My z nim bardzo blisko współpracujemy. Uczestniczyłem w kongresie w Mińsku na Białorusi, także w Bułgarii, na Ukrainie, w wielu krajach, gdzie niektórzy wręcz patrzą jak na świętość. I mówię, że jesteśmy związkiem znanym, cenionym i teraz być może będziemy takim pomostem pomiędzy Europejską Konfederacją Związków Zawodowych a Białorusią. Przez Polskę, przez Solidarność prawdopodobnie będzie kierowana ta pomoc nie tylko materialna, ale i w każdej innej formie, bo tu jesteśmy najbliżej i zresztą wielu Białorusinów pracuje w Polsce i są członkami Solidarności, nawiasem mówiąc. Więc tutaj jesteśmy znani, rozpoznawalni i to nasze logo, które się wyświeciło na 40-lecie, nawet na figurze Chrystusa w Rio, więc to coś mówi, że cały świat to logo rozpoznaje i wie, czym jest Solidarność, jakie zmiany w Europie, w świecie zawdzięcza temu, że tutaj robotnicy, wykorzystując doświadczenia roku 56, 70, 76, W roku 80. nie popełniliśmy tego błędu, nie wyszliśmy pod czołgi na ulicę, tylko zaprotestowaliśmy w swoich zakładach pracy i to dało sukces.
Ta świętość Solidarności nadal błyszczy?
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak. Ja nigdy się nie miałem żadnego kompleksu z tego powodu, że jestem solidaruchem, chociaż różnie o mnie mówią, czasami nawet jak jest jakaś kampania wyborcza, to słyszę, że Krosno się mnie wstydzi, dlatego że poparłem oficjalnie Andrzeja Dudę, ale mnie nigdy Solidarność nie uwierała. To jest jedyny związek, w którym jestem i do śmierci w nim pozostanę. I myślę, że oczywiście wszystko zależy od ludzi. Wszędzie są ludzie i czasami się również wśród członków Solidarności trafiają jakieś przypadki, więc myśmy nawet próbowali wprowadzić na zjeździe krajowym coś takiego jak sąd koleżeński, żeby można było, omijając te wszystkie procedury, kogoś wyrzucić ze związku, jeżeli prowadzi swoją działalność czy postępuje niegodnie z etosem Solidarności. To się na razie nie udało, ale <clears throat> w przyszłości myślę, że się uda.
Jaka będzie Solidarność następnych lat?
No, mamy Krajową Sekcję Młodych, która jest taką kuźnią naszych kadr i ja podejrzewam, że już w najbliższych wyborach, które będą za 3 lata, już wielu tych młodych ludzi dojdzie do władz różnych szczebli i mam nadzieję, że tak, my jesteśmy kontynuatorami sierpnia, myślę, że oni również będą kontynuatorami tej działalności właśnie skutecznej dla pracowników.
Chociaż tego sierpnia nie pamiętają.
Chociaż nie pamiętają. Oczywiście w tej chwili już mamy w Związku Solidarność sporo ludzi, dla których sierpień to jest jakaś tam prehistoria, więc to już jest 40 lat, przypomnijmy. <laughs> Więc mają prawo nie pamiętać i coraz więcej tych ludzi, młodych właśnie w związku i to cieszy, że odnajdują w nas właśnie to, że nie tylko jesteśmy tacy, jak to złośliwi mówią, kościółkowi i patriotyczni, ale też potrafimy się bawić, potrafimy organizować życie dla rodzin. Jesteśmy związkiem, który dysponuje sporym majątkiem, ośrodkami wypoczynkowymi. Przecież bon turystyczny to jest pomysł Solidarności. Myśmy apelowali o to. Sami wprowadziliśmy taki bon w wysokości 200 zł dla każdego członka związku, który może w naszych ośrodkach korzystać z niego. Ale też wiele inicjatyw rządu teraz w okresie pandemii to są pomysły Solidarności. Myśmy pewne rzeczy sugerowali. Wzrost zasiłku dla bezrobotnych. No nie może być tak, że ktoś, kto <clears throat> prowadził jednoosobową działalność gospodarczą, otrzyma większy zasiłek niż ten, który traci pracę. Więc tutaj szereg rzeczy, które są postulowane, to ich w życiu może czasami nie widać, ktoś nie zwraca na to uwagę. Płaca minimalna. Przecież, panie redaktorze, nie tak dawno w firmach sprzątających czy ochroniarskich ludzie pracowali za 4 zł na godzinę. 18,30 to będzie stawka w przyszłym roku i płaca minimalna 2800, 50% wynagrodzenia średniego w kraju. To samo nie przyszło. To wszystko jest To są stresy, emocje, negocjacje, rozmowy niekończące się. To jest ta wielka polityka. Bo jeżeli ktoś zarzuca apolityczność, znaczy upolitycznienie, to wygląda to w ten sposób, że na poziomie centrali naszym partnerem jest rząd, prezydent, na poziomie regionu wojewoda, marszałek, na poziomie zakładu już tylko ten zakład pracy, więc ta polityka związku na różnych szczeblach wygląda zupełnie inaczej. I ten w zakładzie pracy przewodniczący nic by nie zrobił, gdybyśmy wcześniej nie zadbali o warunki pracy, o wynagrodzenia, o bezpieczeństwo pracy. Więc tak to wygląda.
Ja dziękuję za rozmowę. Przypomnę tylko, że wspominaliśmy o sierpniu roku 80, o tej 40. rocznicy porozumień sierpniowych. Ja rozmawiałem i wspominaliśmy z Tadeuszem Majchrowiczem, zastępcą przewodniczącego Komisji Krajowej NSZZ Solidarność, a zarazem przewodniczącym regionu Podkarpacie w Krośnie. Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia.
Dziękuję Państwu.